A więc już jestem w amfiteatrze. Właśnie tu jest wejście do amfiteatru. To jest taka wielka skała po lewej stronie. Następna skała po prawej stronie. Tu już za mną są góry i one się aż ciągną bardzo, bardzo daleko. Nie wiem, czy nie do Utah przypadkiem. Trzeba by było sprawdzić na mapie. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze widzieć. Może troszeczkę stanę tak. Jak to mówią, z Markiem przez Amerykę. Powoli nagrywam i będę puszczał na swoim kanale na YouTube. Także dalej będę nagrywał wejście do amfiteatru. Pozdrowienia dla wszystkich. Idę dalej. Tu pewnie jak są jakieś imprezy, sprzedają piwko, jedzenie. O, jest trochę ludzi tutaj, ale o. I to jest właśnie ten cały amfiteatr. Nie wiem, ile tu jest miejsc siedzących, ale bardzo dużo. Jeszcze parę lat temu było to w remoncie. O, scena. Możliwe, że będzie coś na weekend, jakiś koncert, bo już jest przygotowywane. Oddalę to, żeby można było mniej więcej wiedzieć, jak to wygląda na żywo w całości, a nie w przybliżeniu.
Oh, yeah.
Zaraz może zajdę i policzę, ile schodów jest. A tam w oddali mamy Denver, downtown Denver. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Spróbuję przybliżyć. Ok, schodzę na dół.